No jestem. Dojechałem. I <laughs> zobaczcie to. Odra. Uła. Ale było skrobanko. Ale było skrobanko. Tego nie wolno robić. Powtarzam, nie wolno. Uła. Do nęcenia. To jest 2 kg zanęty.
A gliny. I tu glina. Zawsze to robię na oko. Teraz tylko tak robię, żeby mi było wygodnie nagrać dla was. Dobra, to do nęcenia. Przydamy sobie ziarno. A niech mają. To jest to, co kocham. Nurt na około 60-70 gramów. W weekend podobno płynęło tutaj 100 z plusem. 100 z plusem. Więc i no te duże ryby też były na pewno bardziej chętne do zabawy, mi się wydaje. Ale nie marudźmy. Ale zobaczmy, co tutaj zrobiliśmy. Nagotowaliśmy takie wałki. Tu będzie do nęcenia. Tutaj, jak widzieliście, wsypałem kukurydzę i ten całe ziarno, ale doszedłem do wniosku, że to prywatne wędkowanie, więc dałem to od razu tutaj. Dzisiaj lorpio brzanowa zanęta. Tu mamy glinę, to jest pół na pół, trochę białego topionego. Tu mam jeszcze kastera, zaraz go otworzę, zapomniałem o nim. Sobie też dam. Czerwonego nie wkrajam. Jak widzieliście, łuski dużo, więc może coś tu pływa, albo pływało. <laughs> Nie no, to odra, to wiecie. O, tu mam czerwonego, ale z niego korzystać nie będę. Tutaj później sobie coś pogotujemy może. No, rozpocznę z samymi białymi chyba na ten jeszcze. W aucie mam kukurydzę taką na haczyk, bo to zbytnio się na haczyk chyba nie nadaje. Aczkolwiek nie jest złe w sumie. No i co? Odmierzam się na tyczkach, będę łowić mniej więcej 28 metr. Nie ma sensu, mi się wydaje, dalej. Po drugiej stronie pracę, maszyny, tam wał robią, więc przyjechałem z tej strony. Ostatnio byłem z tamtej strony po skosie, jak złapałem tego lina. Dojechał Kamilek. Kamilek jak zwykle kompaktowo. Zobaczcie, podbierak, wędka, krzesełko. A, zanęty jeszcze nie rozrobił. Myślałem, że ma rozrobioną. Sensas Bremes. Mówi, że ostatnio miał takie dwa strzały tutaj niedaleko. O, tu 9 zł, u mnie w sklepie 10. I wiążąca kukurydza. I tyle. I z koszyka będzie łapać bez nęcenia. A ja nęcę wałkami. Dzień dobry, panie Kamilu.
Dzień dobry wszystkim.
Witamy po długiej, długiej, długiej przerwie. Ale łapa jest. <laughs> Kamil dał połowę aromatu i płatki owsiane. On się klei na miejscu. Kamil prosto, szybko, jak to po pracy.
Jopla.
Mówi, że cię okradli i sprzętu nie masz.
Tak, okradli, ale kiedyś ktoś się znajdzie.
No. Więc jak chcecie wesprzeć Kamila, <laughs> nie no, żartuję.
<laughs> Mnie nie trzeba wspierać.
Ale to pachnie ładnie. Mega. Dobra, ja idę tymi wałkami sypać.
9,5 na tyczkach dokładnie, bo zapomniałem swoich tyczek. Widzicie, człowiek tyle sprzętu, mniej talentu. O, a zapomniał najważniejszego. Dobra. Jak nie wziąłeś robaków z domu?
No, nie wziąłem robaku z domu.
Mogę ci dać kastera, pół paczki. To możesz łowić na kukurydzę, nie? Czerwonego robaka jak chcesz też.
To tylko na haczyk siwek mi dasz i tyle.
No czekaj, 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 gdzie to było? A Kamila, pamiętacie? To jest nasz mistrz wrocławski. Na żyłce jesteś?
Tak.
Dopiero dotknęło dna.
Ja skończyłem z plecionkami.
A to wiesz, każdy ma swoją szkołę, nie? Ale to długo opada. Masakra. A ja też tak naprawdę wczoraj kupiłem pół litra białych. To z 300 ml, jak nie więcej, wiesz, utopiłem, żeby było do wałków. A dobrze wiesz, że co to jest pół litra białych na Odrę. To jest nic, nie? Ale poszło. A Kamil samym koszyczkiem, tak? Na sypko. Kurde, i ty farciarzu złapiesz dużą rybę od razu, ja cię znam. A ty ile koszyczków puszczasz na dzień dobry?
10.
To twoja taktyka zawsze była, nie? Czy na barkach, czy na Odrze 10 koszyczków. Cieszę się, że ze mną będziesz dzisiaj wędkować.
Tak. Może w końcu dupę mi złoisz.
<laughs> Specjalnie ustawiłem się niżej. <laughs> A to nie ma reguły na rzece. Już to nieraz przerabiałem. Odmierzałeś się na tyczkach? Nie. Na obroty korbką?
Nie.
Jak poleci, tak poleci.
Tak, to rekreacyjnie jest.
Słuchajcie, Kamil jest znany z tego, że jak siada na zawodach i po drugiej stronie zawsze musicie obrać punkt. Nie wiem, to sobie drzewo czy coś na co rzucać, to ty co? Obrałeś sobie kiedyś wędkarza, tak? Po drugiej stronie.
Tak.
<laughs> Tylko że wędkarz się zwinął do domu. I później Kamil mówił, a połowę zawodów łapałem, a połowę nie wiedziałem, gdzie mam rzucać, już nic nie złapałem. Tak było, nie?
No to na Leclercu wtedy tak.
Więc lepiej nigdy się nie ustawiać na ruchome punkty, nie?
On się zwinął w pewnym momencie, jak ja się obróciłem do tyłu, się zwijał. Pojechała, ja później nawet nie wiedziałem gdzie.
No tak.
6 sekund.
Co 6 sekund.
Opada.
Tobie?
Tak.
To ja mam dziurę, ty nie masz?
120 gram opada 6 sekund.
No to patrz, rzucimy razem. Tylko że mam wałek, nie? I patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4. I teraz dotknęło. Ty to może masz wypłycenie tu. A ja mam dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ty, ale ty masz tu płytko. To ja łowię w dole, a ty łowisz na płytkim.
I teraz zobacz, jak moja zanęta będzie ci tam w dół spływać.
<laughs> Tak sobie tłumacz.
Ty cwaniaczku, ty wiedziałeś, co robisz.
<laughs> Ale wcale to nie jest tak. To może być tak, że ty będziesz mieć więcej ryb ode mnie. Nie pachnie z tym aromatem, nie?
I w cycki.
A dam gruby haczyk, jak się nie będzie nic działo, to się wycienia. Ja też dam trzy białe na początek. No to słabo ciągnie ta woda, nie? Ja mam setkę tylko po to, żeby tylko się opadało w miarę i to nawet nie napręża szczytówki. O, uderzenie, bo widziałeś?
No, już pyka.
To nie uklejka. Dziady jedne śmierdzące uklejkowe. Też ostatnio miałem tak, że jak klepaczek, krąpik. Ostatnio też miałem tak, że jak siedziałem tam, jak białe zakładałem, tych żyletek, tego wszystkiego dużo, ale jak dokładałem kukurydzę, to już były brania, mniej było brań, ale jak już walnął leszcz, to już taki lepszy, nie? 1-0, bierz się do roboty. <laughs> A chłopaki tu jeżdżą, to też pelety, kukurydzę, wiesz. Nie zakładają w ogóle robaków często na haczyk, tylko od razu łofterca jakiegoś 11 mm. Siedzą cały dzień i wiesz. I czekają na tą basię, nie? Kurde, znowu branie, patrz. Krąpie mam w łowisku. Nie ma nic w życiu lepszego niż pójść na ryby. Też tak uważasz, czy nie?
Tak właśnie. <laughs>
I tu też będę dawać sobie po kilka pelecików. Tak. I koszyk czopujemy.
Kamil, będą ryby czy nie?
Nie będzie.
Jak nie?
Posiedzimy sobie.
Do 22.
<laughs> Do 22 posiedzimy.
Chyba dołożę zaraz kukurydzę, bo cały czas krąpie biorą. Teraz drugiego wyciągnąłem, ale troszeczkę mniejszego. A tak to zaraz po wrzuceniu są pukania. No i to są małe krąpie. Na razie tu na spokojnie. Po 15 jest, ja założyłem dwa ziarka kukurydzy i dwa białe robaki. No to już krąpie sobie odpuściło, nie? Tylko mam nadzieję, bo jak będzie dobre branie, to będzie dźwignia. A tu sobie pierożki. Kamil nie chce, bo mówi, że już jadł obiad. Zresztą robaki mu już dałem, to mu wystarczy.
Tak.
Dałem 16 i 0,16 i zumeinę. No i tak to się właśnie kończy na trzy białe robaki od razu po rzucie. Półtorej godziny za nami, a tu cały czas tylko krąpie. 16:20. Za 2,5 godziny będzie w sumie ciemno. I czy trzy białe robaki, 3-5 kasterów, cały czas krąpie. Tutaj woda w weekend płynęła podobno na 120 gramów, dzisiaj płynie mniej więcej na 60. Więc też ja wyznaję zasadę, że tutaj na głównej Odrze 60 to jest troszeczkę za mało. Nie ma tragedii, mogło być zawsze 30, tak? Ale to jest trochę za mało. Na to by brało jakieś fajne rzeczne leszcze, czy też brzany, nie? Ale spokojnie jeszcze. Zostańmy, pobawmy się, więc na luzie. Kurde, 2 godziny dobija. Patrz, o Jezu, ile wkroiłem tego czerwonego. 2 godziny dobija. A my tu naprawdę lipa. No Kamil ma gdzieś tam uklejkę przy brzegu się złapała. Ja tylko te krąpie. Jeden jakiś tam mały leszczyk. Ja wam nie pokazywałem, bo to szkoda słów, ale teraz nawet na 3 białe robaki nie chcę brać ta ryba. To szok jest normalnie, nie? Ale grubo.
Już wyszedł ładnie.
Po 2 godzinach. Przeszło 2 godzinach.
Honor uratowany.
No. Ale czujesz to, że będą ryby, czy nie?
Za chwilę będą. Już się rozkręcają.
Ale moi drodzy, sezon na zimowy kombinezon uważam za otwarty. Niby było tak cieplutko, jak przyjechaliśmy, a ten wiaterek taki przenikliwy. A zobaczcie, Kamil to już w ogóle krótkie spodenki, bluza i czapka zimowa. Ten to jest ewenement. Kamilek, ale fajnie się z Siwkiem spotkać, nie?
No ja.
No.
Gdy nie biorą ryby, kombinujemy z kolorami. Serowy aromat z lorpio. Zobaczymy, czy to coś się uda. Tutaj <laughs> ciąłem robaki w kubku po herbacie. Raczej to jest rozwarstwiony kubek, nie? Tu wcześniej sobie smażyłem pierogi. O, i woda poszła trochę do góry, bo tu wcześniej była sucha stopa. Więc donęcam same krąpie, same leszczyki. Czy same, jeden mały leszczyk, same krąpie. A Kamilos na razie jedna płotka, tak? Zaraz będzie brzana. Albo ładny leszcz, taki chociaż 70 cm. Zobacz, jaki żółty klocuszek. Oj, z palcami spadł. Ale jak mi brzany się zameldują, chłopie, to będziesz tylko to fruwać z podbierakiem. No, teraz ta woda coś płynie, nie? Z jakieś 80 gramów się zrobiło z 60. No już chyba wejdę na większy haczyk, już chyba z tego 0,16 zrezygnuję, 5 białych i niech się moczy. Jest rybka?
O.
Była?
Bez przeponu.
Ja zaraz sprawdzę, bo się nagrało, czy ty mnie nie ściemniasz. Ale tam drapieżnik chodzi. Na jednego białego jeszcze raz?
Tak. Bo to już nie było takie pykanie, tylko to już było takie bum, bum, bum.
Ja widziałem na nagraniu, tam nie było żadnego brania.
<laughs> Widziałem na nagraniu.
Widziałem. Ja nagrałem.
Nie widziałeś.
Widziałem specjalnie, ja jeszcze sobie powiększę w domu, czy ty mnie nie oszukujesz po raz kolejny.
To se powiesz, zobaczysz, jakie było branie.
Ja tam na tym nagraniu nie widziałem żadnego brania.
Było branie.
O, to taka uklejka.
Ciekawe, jakby takie szklanki do nęcenia zrobić, ale kwadratowe.
Nie wiem, czy by to zdało egzamin.
Żeby te wałki takie kwadratowe były, nie? Nie okrągłe, tylko kwadraciakami, żeby rzucać.
Mhm.
Gdzieś gonię cię.
Co miałeś?
Krąpika.
No wiesz, jakby mi się chciało to w tempo odławiać, to na plecionce. To jakby teraz były to zawody, to bym od razu się ustawił na plecionkę i wiesz, kolanko. To mówiłem, że do 18 będą ryby, zobaczymy. O, już było jedno trącenie. Ale to znowu te krąpie.
Mi się wydaje, że to siwego dnia zależy. Widzisz, ile oni tu łusek nawalili tych leszczy.
No.
Pewnie tak, no mówię, w weekend płynęło na ponad 100 gramów, wiesz, ta woda była wartka, szybka, to i ta ryba taka była bardziej, wiesz, też pewnie chętna do współpracy. No widzisz, dzisiaj w ogóle tu nie mamy żadnej konkurencji ryb, nie ma, tak? A w weekend to było wszystko obstawione, nie? Zresztą tutaj w weekend zawsze jest wszystko obstawione. A tak się cieszyłem na ten wypad. Na zasadzie, wiesz, cieszę się, że razem pojechaliśmy, tylko wręcz byłem pewny, że mimo wszystko coś tu się będzie działo, nie? Chyba że po ciemku się ruszam, ale to przykładowo do 20 nic się nie będzie działo, to się zwijamy, nie? W sklepie był, cudów nakupował. Znaczy było płatki owsiane, bułkę tartą, 2 kilo gliny i efekt byłby taki sam. To mówię, to jest łowienie na obecne warunki, co się dzieje, łowienie na haczyku 18, wiesz, 1, 2 białe czy 3 pinki i odławianie krąpi w tempo, tak? Tylko nie o to nam dzisiaj tutaj chodzi.
Tak, ja chcę moją brzanę.
Kurde, trzeba było spinning wziąć, a nie my tu z federami przyszliśmy. Przeszło mi przez myśl, czy by nie rozwinąć wędki z plecionką, bo mam. I wiesz, na kolanie się pobawić na 0,13, ale boję się, że jak surnie to, co ma, wiesz, wziąć, to, co ma wziąć, to będzie pozamiatane po prostu, tak? Tak jak ty miałeś ostatnio, siedziałeś na 0,12, 3 potężne brania i do widzenia, tak?
Ale mówię ci, taki pierwszy raz w życiu takie brania widziałem.
No.
Ja myślałem, że jakaś kłoda się zaczepiła za żyłkę czy coś. Takie uderzenia po pół metra normalnie gięło szczytowe.
No ja wiem, chłopie, to brzany to robią takie tąpnięcia, że to momentami jakby barka przepływała i by nagle podpięło pod barkę, nie? To jest od razu moment, że wędka wpada do wody. To są najpiękniejsze brania, jakie mogą być.
Próbuję na sterżuty, będę co tu przyjeżdżał, bo tu fajnie nie ma zaczepów.
Serio? 3 godziny łowienia, panie Kamilu. 18:01, moi drodzy. Poza płotką u Kamila i naszymi jakimiś krąpiami. Bo to jest tak, że jak zakładasz jednego lub dwa białe robaki, no to właśnie jest jakiś tam strzał i tyle. Ale ani jednej większej ryby, ani jednego fajniejszego strzału. Jest 18, o 19 będzie ciemno. Postanowiliśmy, że do 20 gdzieś tam posiedzimy mniej więcej. Jeżeli do 20 nic się nie wydarzy, czy jeszcze godzinę po ciemku, no to będziemy się zmywać. Chyba żeby nagle między tą 19 a 20 to się coś rozpoczęło, to myślę, że i dłużej sobie posiedzimy, ale tak to dajemy sobie czas do 20, to i tak będzie spokojnie ponad 5 godzin wędkowania. Drugie wałki poszły, nie wiem, z 40 minut temu, coś takiego. I po prostu, no tyle, że woda trochę się ruszyła na jakieś 70-80 gramów, więc tyle, że spoko, ale brań jak nie było, tak nie ma.
Ale zaczęło coś mocniej dopinać szczytówka, bo zaczęła mocniej płynąć woda, więc oby coś się tutaj wydarzyło. No chociaż po jednej jakiejś mniej więcej spoko rybie. Kamil przed chwilką miał krąpia. Teraz chyba znowu ma krąpia. No, ale to już nawet no brak słów. <laughs> Kamil, a taką mam ciekawostkę powiem, że Kamil, mimo że jest takim tutaj naszym wrocławskim wyjadaczem, zawodów powygrywał kupę, po prostu kupę swego czasu, no teraz wrócił trochę do wędkowania, to jeszcze nigdy nie złowiłeś brzany, tak?
Nie, nigdy.
No. I dzisiaj chciał,
Dlatego poluję na nią.
żeby to się wydarzyło, no ale co zrobić? Mówię, mamy półtorej jeszcze godziny do tej 20 sobie daliśmy czas, więc godzinka będzie przy latareczkach. Nie wydarzy się nic. To wydaje mi się, że te 5 godzin w zupełności wystarczy.
Zobacz, że takie małe się w nurcie utrzymują, nie?
No, ja ostatnio uklejki łowiłem na 140-gramowym. O, sandacz dla ubogich, tego jeszcze nie było. Chyba trzeba będzie się zaraz z wami pożegnać. Dobra, panowie i panie, czas zakończyć to rybobranie. Było miło, sympatycznie, lecz niestety, jak na nurty, polegliśmy. O, aż latarka się wyłączyła już chyba, bo dawno jej nie ładowałem. To trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego. Dziękuję, Kamilek, papa.
Do następnego.